Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. <clears throat> Znajdujemy się w opuszczonym domu. Już Wam to wszystko pokazuję, co i jak. Więc to jest pełno śmieci, skrzynek, ale zobaczcie, taki stary taki stół. Dość ciekawy. I tu mamy stary odkurzacz. Ja tylko używam słowa stary ostatnio, ale coś takiego. Wow, zobaczcie na ten stolik. On ma takie tutaj taką jakby korbkę. Tak, ciekawe, do czego to służyło. Jeżeli wiecie, to mi powiedzcie. Takie ma szufladki i w nich się znajdują guziki, jakieś tam inne drobne elementy. Tutaj mamy takie rzeczy. Chlebak. Takie coś, nie wiem, chyba do wycieraczek. Żarówka i fragmenty czegoś rozwalonego chyba telewizora albo monitora. I zobaczcie, to na śmieci i wszystkiego. Ale piękny kwietnik. O, już Wam pokazuję o taki. Ale tutaj mamy też porozbierane od pieca. Ktoś tu miał jakąś skrytkę. I zobaczcie, tu są rzeczy. Tu jest miska metalowa, słoik. Taka skrytka. Wow, czegoś takiego to jeszcze nie widziałam. Żeby w piecu było ukryte. Tu mamy żarówkę. Muszę Wam powiedzieć, że dość ciekawy. Tu mamy stół i też pod stołem jest telewizor. I tutaj taki kredens, dość nietypowy, takiego to jeszcze nie widziałam. Inny całkowicie. Obraz święty z Jezusem. A tutaj mamy takie maty. Kiedyś takie maty były zakładane, wiecie co, jako ozdobne zamiast obrazów. A tu mamy takie miski, kubeczki i łyżki. Dość też starego typu. Tam też talerzyki i skrzynki. Ale przejdźmy może tutaj. Patelnię. Tu była typowa kuchnia, a tutaj sobie ktoś trzymał gwoździe, jakieś butelki, słoiki i talerze. Dość talerze takie ozdobne.
Jak widać. I tam mamy patery na ciasto. A w drugiej części powiem Wam, że trochę się boję tam zaglądać. Ale nie no, spoko, o takie osłonki na kubki. A tam takie porcelanowe kubeczki i cukiernica. Bardzo ładna. No i pokrywki gospodyni trzymała, takie dzbanki. Fajne, powiem Wam szczerze. Udało się przypadkowo znaleźć. Jeszcze nigdy w takich rejonach nie byłam. Także ja będę sobie tutaj nagrywała powoli. Zrobię Wam oczywiście kilkanaście zdjęć. Tu są jakieś takie rzeczy. O, także spoko. A tutaj takie to jest nietypowe. Zobaczcie, takie przeszklone w kuchni. No ale taki kwietnik, no to jest piękny. Powiem Wam szczerze. Elegancko wygląda. A to jest jakieś coś. Nie wiem, co to jest i do czego to nawet służyło. Stare fajerki, radio i tutaj są drzwiczki od pieca. Ciekawie to wygląda. A wow! Patrzcie. Szkoda, że takie rzeczy niestety odchodzą w niepamięć. Większość z Was na pewno zdaje sobie sprawę, że to jest świeca taka do chrztu. No i niestety położona w takie miejsce, no ale dobra. Muszę to niestety odłożyć. Porobię Wam zdjęć, kilka ujęć i przejdziemy do pokoju. Dobra. Teraz znajdujemy się w pokoju i zobaczcie. Wow, i znów ta toaletka. Powiem Wam, że trafiłam na miejsce zajebiste, że tak się wyrażę, sorry za przekleństwa. Ale zobaczcie sami, ile to jest pięknych elementów. Cudeńko. Tutaj takie w butelce ozdoba. Dość nietypowa, ciekawa. I tam takie szklane różne elementy. I na stole, zobaczcie. Sufit tutaj i cała reszta jest w stanie dość, zawalam się. Ale postaram się Wam pokazać tutaj jak najwięcej tylko się da. Więc przejdziemy może na stole. Znajduje się bardzo dużo tych, wiecie co, korków. I taki świecznik, kandelabry drewniany, kubek i oczywiście talerz jeszcze z resztkami jedzenia. Powiem wam, wygląda to świetnie. Tam jest łóżko. No i okno, niestety jestem trochę na widoku. I żyrandole, zobaczcie, kiedyś nie było, tylko były takie żarówy. I tutaj mamy taki stary segment. Wow, powiem wam, że świetna sprawa. I tutaj jeszcze mamy taki zestaw. Wydaje mi się, że to do badania poziomu cukru, że to dla cukrzyków było. I tutaj takie elementy piękne, szklane. Wow. Powiem wam, że to jest bajka już. Tutaj mamy taki wózek dla starszej osoby, która się nim poruszała. Zobaczcie. Szklanki i inne rzeczy, lekarstwa. Pierwszy raz jestem, <laughs> w sumie drugi, w takim opuszczonym domu sama. I powiem wam, że trochę tak nie czuję się pewnie, ale postaram się jak najwięcej wam tu przekazać. I tu znajdują się jakieś lekarstwa, których nie potrafię odczytać nazwy, a nie chcę tego dotykać rękoma. Ojej, spróbuję może opakowanie jakieś. 2010 rok. Nie wiem, na co takie lekarstwa, ale takie. I tu znajduje się krzyż. <clears throat> Powiem wam, że kiedyś wieszano je w starych domach, zazwyczaj nad drzwiami. Zobaczcie, jakie tu są też mega pajęczyny. Zazwyczaj takich krzyży nie powinno się, wiecie co, stawiać właśnie tak nad drzwiami, wieszać, bo no, przynosiło to pecha i wiecie, tak samo nie powinno się tego wieszać z uwagi na to, iż no niestety większość ludzi sobie nie zdawała z tego sprawy, ale niby według wierzeń nosiło się krzyż później tak samo przez całe życie. I tutaj mamy okno, które jest dziurawe. Ktoś je rozbił, żeby tu wejść. Ja weszłam drzwiami, bo drzwi już były otwarte. I zobaczcie, jak wieje. Także też dość nieciekawie. Ten wózek. Ciekawa sprawa i tam pełno lekarstw jest również. Różnego rodzaju typu. Nie wiem, na co to lekarstwo. Jeżeli macie wiedzę, możecie mi napisać. Przejdziemy teraz do tego kredensu. Na podłodze znajduje się dywan. Tutaj taki mamy drugi, taką łapkę dywan. Widzicie, zostało wszystko przyszabrowane. Wesołych świąt. Dużo zdrowia, łask. Życzy rodzina Wiślinka. Ciekawe, dla kogo adresowane. Spróbujemy znaleźć może jakieś dane.
Zdrowych świąt błogosławieństwa przesyła Krzysztof z rodziną. Piękne kartki. <clears throat> Zaraz zobaczymy, do kogo to jest adresowane. Czyli mamy dom pana Fabiana. Modlitewniki. Tam jest drugi. I zobaczcie, to jest piękne, cudeńko. I tutaj mamy takie szklanki, ale zobaczcie, jakie one mają ozdobne te elementy, dość nietypowe. I tutaj również mamy kubeczki, takie kieliszki różnego rodzaju. Tam mamy stary telefon, pojemnik po kawie Ince i również lekarstwa, krople miętowe. A tam zobaczcie, jakie fajne cukiernice. A ja zobaczę, czy faktycznie tak, pan Fabian. Dom należał do pana Fabiana. Takie piękne. No, cudeńka. Takie. Tutaj mamy również takie kosze i różne inne elementy. Także wygląda to, powiem Wam, świetnie. Spróbuję jeszcze zdjęć kilka Wam zrobić i będziemy uciekać dalej. To jakaś teczka na dokumenty. A tam było jakieś, nie wiem co, telefon chyba nowy. Także zobaczcie, ile pajęczyn. Stare taborety i łóżka. Ten domek to już trochę się chyli ku upadkowi. Ale zobaczcie, jak to wszystko pięknie się komponuje i ten stół okrągły. Tutaj mam jeszcze okulary. <clears throat> Takie stare i taką ozdobę. Bardzo ładne, z zasuszonymi kwiatami. Wygląda to cudownie. I tutaj mamy takie okulary i kurtka. Wisi pana Fabiana. Żal niestety, że to wszystko tak wygląda i podupada. To mamy węglarkę. Tutaj ktoś coś skuwał, próbował coś robić, ale trochę mu nie wyszło. I tutaj mamy tą właśnie toaletkę. Te szklane elementy. Może wam tu pokażę. Taka rybka ze szkła. I taki koszyk. No powiem wam, baja. No i najbardziej zaciekawił mnie ten wózek niestety. Przykra sprawa, pan Fabian musiał być dość chory i musiał się poruszać właśnie na takim balkoniku. Tu mamy jeszcze taki stary licznik. Bardzo stary. Co można zauważyć.
I zobaczcie, w jakim miejscu znajduje się dom. Tutaj ktoś to powyrywał już. Chociaż powiem wam, że wyglądał na niezamknięty, ale obrośnięty pajęczynami. Tu rośnie mnóstwo krzaków. Wejście już całkowicie zarosło. No i tam mamy jeszcze jakieś pomieszczenia gospodarcze. Spróbuję jeszcze tam się dostać. Szłam do tego pomieszczenia obok i zobaczcie, tutaj była taka letnia kuchnia. Tu są takie piękne talerze stare. Zobaczcie. Przyprawy, łyżki, piec. Taki prodzież do wypiekania. Obraz. Wow. Piękny. I tu mamy kuchnię już częściowo rozebraną. A tu mamy łóżko z takim drewnianym obiciem. Kula, wiadro, znicze. I zobaczcie ten ciekawy obraz na ścianie. Wow, kredens. Patrzcie. No, piękny jest. Takiego to nie widziałam. I mietła. Powiem wam, że elegancko to wygląda wszystko. Tu już chyba nic za bardzo nie znajdziemy, niestety. Szkoda. Ale powiem wam, że warto było zajrzeć. Butelka po winie i szklanki tam również. No powiem wam, że wygląda to świetnie. I cały ten, zobaczcie, ten kredens. Kiedyś to było pomysłowo. Taka letnia kuchnia. Świetna sprawa. Genialne. Najbardziej ta kula mnie interesuje. Smutny trochę ten dom. Piękny obraz. Nie, to nie był. To był chlebak chyba, coś w tym stylu. Powiem wam, bo nawet nie wiem, albo jakaś taka szafka wisząca. I tu mamy kuchnię. Wow. A tam widać prześwity, dziury. Dobra. Takim akcentem będziemy kończyć. Także dziękuję wam, że jesteście. Do następnego filmu. Pa, pa.